Tak, otwarte.
O! Dzień dobry. Morusy. Morusy.
Piękny słoneczny dzień.
Niedobre światło.
Brzydkie.
Bo pod światło.
Mi się tak spodobało, że ostatnio w niedzielę się w śniegu kulałem, bo nie było mnie tu, byłem w górach. No i taka słońce tego, rozebrałem się do połowy, kulałem się, smarowałem się, może to samo w śniegu.
Nie 38 stopni woda, no, a my już no.
Dobra. Idziesz, Andrzej, na ryjobuku?
Czoło. Nie, ja mówiłem, że już mało ludzi będzie. Cześć. Czoło.
Ostatnio się wiatr 56 mija godzina. Tego? No ja wiem. Ale tam mówią, że nawet do 4-5 dni.
No, może
No.
Lista obecności.
Pięknie.
Obecny?
Kuby nie ma, nie ma.
Obecny. Ciepełko dzisiaj.
Lista obecności.
Podpisana. Żeby potem wszyscy wyszli. Tak, ten, patrz, ten. Zawsze musi powiedzieć.
Połóż się!
Patrz, tam już utrzyma.
Już, już. Tam już jest dobrze.
Dać te grabki jeszcze.
I jak Bartek?
Nie w jednym miejscu! Nie w jednym miejscu!
Lód słaby.
A drabiny nie ma. Drabinę trzeba przynieść, Zygu.
Jaką drabinę?
Jak wyjdą?
Nie widzisz drabiny?
A tu jest. A tu stoi.
Nie możesz pić.
Właśnie się nie pije i tyle.
Ja mi się wydaje, że chyba tu koło tego pomostu, bo zanim tam się dokopiemy.
Możecie zrobić tu już. Tam możecie też.
Tu trzeba wejść.
Jaka głębokość jest? Tutaj?
Tu jest płytko bardzo.
Mi się wydaje, bo im dłużej się będzie czekać, tym gorzej.
Tu wejdź ta drabinę.
Dobra, no możesz chodzić.
Do przodu.
Tam już możesz chodzić. Zaraz drabina pójdzie.
Powietrza mu zabrakło?
Daj se pływać, kurwa, wszyscy wejść tam to zarwieta to.
No Andrzej, uważaj, bo pod tobą też.
Nie.
Nie!
Nie, bo po prostu.
No po prostu. To na czas patrzę, tam i minutę 10, tam ile.
Ja nie mam zegarka.
Co minutę trzeba dodać, minuta 2, 3.
Weź, weź, weź drabinę.
Rzucimy mu.
Trzeszczy.
No! Spają mnie tu. To mi wykasuj mi to. Ja bym kieliszek miał, to pójdę, ale nie z papierosem. Stasiu, dali do wody!
Pierwszy raz wychodź.
Morsik, cholera, no tak.
No, przebieraj się. O, zakonnice robią zdjęcia też. Nie wejdą. Te katale by ich trzymały.
Już dobra. Ja byłem ostatnio w półtorej, to teraz nie ma co dziwaczyć, nie? No wiem.
Pod skosem.
To mógłbym spać, nie?
Gdzie?
Ej, dobrze, dwie minutki to. Jak tam?
Tego nie znaleźli, nie?
No nie, właśnie szukają.
Teraz patrzyłem na necie jeszcze.
No szukają właśnie.
Weź tam siekiera od razu.
Ale podobno tam tych nurkowych, tam wiesz, tych szkół całych, tych nurkowych mówią, że takie nawet może 4-5 dni.
Dla pana kamerzysty.
Pomachajmy mu!
Lata YouTube. Żnin pozdrawia całą Polskę. Ubrana w ciepłe kurtki.
Odwrotnie.
Nie, to w ogóle.
Tam jest prawdziwy mors, patrz.
Chyba ktoś tu ropy trochę nalał, bo tu mętnie pływają, kurwa.
Marcin, chodź.
Ja?
Jeszcze, jeszcze. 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 Teraz krok, tak.
Jeszcze jedno nie wejścia. Pierwszego wejścia. Piki, piąteczka.
Sobie mydłem myję ręce.
No, na naszą klasę nie wrzucaj tego zdjęcia. Dziękuję. A jest opakowanie z tego gdzieś jest?
Dlaczego w czapkach i w rękawicach?
O.
Ale czekaj chwilę, nie jest.
Łamie się lód.
Chcę łapać.
Te buty ci zostawię nie w tym, tylko tu u nas.
Dobrze.
Tym. To wziął buty na te, na te. No nie wiem. Wacek przyjechał? Ale nie ma dzisiaj, bo napisał, że tak jest. Nie, wyjdzie, jak już utknęła, to wyjdzie.
Gdzie utknęła?
Dno.
A, trzymie, bo tak to by wysunęła.
No to jest dalej wychód.
Kurde, to mogę pół minuty, żeby
No już, już, już.
Daj, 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 bohater.
Tak, tak.
No a później...
No, weź tą drabinę zaraz. Tylko teraz uważaj, bo ślizga jest, no.
Torbę wziąłem.
Każdy potem jak chce.
No czy jak już rozum nie będzie.